Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj mamy wymienione te dwie. Chwila jeszcze. Ok. Dzisiaj wymieniłem tą wczorajszą krzyżówkę na krzyżówkę i dopłaciłem dyszkę na ekstra linię. Jak na razie nic. W krzyżówce w pierwszej faks i to jest wszystko. Krzyżówka numer 11, linie 22. A kogo tu mamy? Kto to może być? Kto zgadnie? Kto to może być? Kto to zgadnie? Kto to jest? Pisać w komentarzach. Kto zgadnie? Co to jest? No, ciekawe. No dobra. I tu będzie, tu ładnie steruj tym wszystkim, żeby niuchaj, niuchaj. Może coś z tego będzie. Dobra. To czekam na komentarze, co to jest. Kto to jest, znaczy się ze mną dzisiaj, a nie co. Co to? Wiadomo. Dobra, niuchaj tu. Tu będziesz, o. No to lecimy z tą liniami. No, trochę przybliżymy, bo to za daleko jest. O. Poproszę na przykład Biedronkę albo wiatrak. Ale mamy motilka. Motilka mamy, motilkiem jestem. A motilek gdzieś tu chyba mi się mignął. Tu na samym końcu, widzicie. Motilek był na samym końcu. Teraz mamy cicho biegi. No. Tutaj mamy w dwóch seriach i tu. Tu już brakuje trzeciej, takiej nie innej, to może być, że będzie linia. Może być, bo są różne, różne. Brakuje nam Biedronki, wiatraka i sakwy. Więc tak może coś tu paść. Bo nie ma tego samego, nie? Nie ma tych. Cytryna.
Sakwa już nam odpada. Czyli będziemy już eliminować to wszystko pomału. Się może pomylę znowu. <clears throat> Dobra. Mamy arbuza. No to już eliminujemy wiatrak. Została tylko biedronka. To żem sobie... No. To żem sobie wymyślił. Dzwonek. Czy jest gdzieś? Nie ma. I mamy tęczę. Tęczę, tęczę, ale... Krab. No już się, zobaczcie, ile dzieje. Krab, krab, krab. O, same sakwy zostają, więc... Ajajajajajaj, co wy tutaj odprawiacie? Jest biedronka z dwie, czyli już jest kiszka z kiszką. <laughs> Dobra, może łyżwa padnie. Tam stawiałem, a może łyżwa padnie? No nie, też nie. Łyżwa jest tu gdzieś jeszcze. No, to jeszcze teraz rower, moneta. O, jest moneta. Jest moneta. To teraz rower. Tak. Dlaczego by nie? Rower, dobra. I teraz co? Co teraz może być? No co może być? Lody, słonik. No jest słonik. Mamy słonika. Jakby coś tutaj mogło paść, ale raczej chyba nie. Podkowy nie ma wcale. A tu jeszcze był ten. No i teraz będzie co? Co ja tu mówiłem? Lody. No. No, także wiadomo, o co chodzi, nie? O. Dziękujemy za uwagę. E, F, E, F, D. Także przerąba. No i co jest? Co jest? Darniuchaj tu. Może tu coś walnie, co? Już tam za nisko nie miałem. L. Litereczka L.
Po analizie tak widzę, że może też tu jedynie jakiś zwrot, ale za bardzo też bym nie liczył. Bonus na pewno nie padnie. To już widzę. Y. Y, Y, Y. Y, Y, Y. I co? Witkacy i te inne sprawy. Y. Lody i Y. Tu mamy Y. Ale to jest wszystko, co mamy. Dobra. E. E, E, E. Tu jest E. Tu jest E. Ale nic to nam nie daje. E. Tak mówiąc jedenastką, może coś lej, pierwsze słowo. A tutaj poszło, że nie będzie nic. No ale tak to bywa, wiadomo. Zdrapki. Co tutaj mamy? Nic więcej, ok. Jeszcze zostały trzy. Mamy N. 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 Tu jeszcze N. Ale to nam nic tu nie przybywa. To jeszcze się pojawia jakieś VX. N. VX się na pewno pojawi. Coś z tych dwóch się pojawi, nie widzę. I co mamy? U. U, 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 nie ma nic. U, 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 Kuba, U. I co teraz? U, U, no dobra. I ostatnia M. Nie pojawiło się M, ale M nam tam też nic nie daje, także film to jest drugie. Także kiszka totalna. M. M, Manna i to jest wszystko. Ok. Razy 2. 4 dyszki. Mamy CR. Tak jest. Czyli podsumowując naszą wypadówę po zdrapki, 20 zł wydane, 20 przegrane. Także klops. Kiszka. I pamiętajcie o nic nie zaczarowałeś, chłopie. Chłopie, nic nie zaczarowałeś. No. Postawimy ci rockersa, może na drugi raz coś będzie. No niuchaj, niuchaj. Pozdrów widzów. Pozdrawiam. I może do 3 razy sztukę ci daję. Na razie jesteś dwie dychy do tyłu, jesteś mi krewny, a potem zobaczymy jeszcze 2 razy. Dobra, <laughs> koniec głupot. <laughs> Dziękuję wszystkim za komentarze, subskrypcje, łapki. No i co? Widzimy się następnym razem. Trzymajcie się do następnego. Cześć.